Cześć, witam Ciebie bardzo serdecznie na tarotowym czytaniu. W tym momencie proszę, żebyś wybrał, żebyś wybrała jedną spośród tych dwóch talii kart, które dla Ciebie mam, które dla Ciebie dzisiaj przygotowałem. To jest pierwsza talia, to jest druga talia, a zadanie dla Ciebie w tym momencie jest takie, żebyś wybrał, żebyś wybrała jedną talię dla siebie. To może być pierwsza, druga. Już w tym momencie proszę, żebyś napisał, żebyś napisała w komentarzu, która talia dzisiaj leci do Ciebie, czy pierwsza, czy może ta druga. Jeśli wybrałeś, jeśli wybrałaś tę pierwszą talię, to już w tym momencie robię dla Ciebie takie ogólne czytanie, no i sprawdzam, na co warto tu zwrócić uwagę w najbliższym czasie, co takiego ważnego e, wydarzy się, jakie są rady, podpowiedzi, wskazówki na najbliższy czas. Karty dla Ciebie. No, przede wszystkim pierwszy, pierwsza karta, która się pojawiła w tym układzie, to karta Koła Fortuny, a więc tutaj bardzo mocno los będzie działał. Los będzie działał w takim temacie przede wszystkim zawodowym. Tutaj bardzo mocno karty mówią o tym, że szykują się dla Ciebie jakieś zmiany właśnie o charakterze zawodowym. Te zmiany, one niekoniecznie od razu muszą być dla, dla Ciebie bardzo pozytywne, chociaż z perspektywy czasu, jeśli przyjrzysz się tym zmianom, one będą dla Ciebie dobre, one będą dla Ciebie pozytywne, ale generalnie trzeba się będzie tym sprawom nieco bardziej przyjrzeć, bo na samym początku możesz się na przykład dowiedzieć, że no nie wiem, w pracy jest gorsza sytuacja, albo że tutaj są jakieś takie osoby, które mogą Tobie szkodzić w pracy, ale to jest tylko takie chwilowe, tylko i wyłącznie tymczasowe. Natomiast później karty mówią o tym, że ten problem, który, no nazwijmy go takim fake newsem, on w ogóle nie będzie się ciebie dotyczył. W ogóle ty jesteś jakby ponad to, ale na samym początku gdzieś karty pokazują, że możesz być zdenerwowany, że możesz być zdenerwowana jakimiś takimi właśnie e, sprawami zawodowymi. Może nie do końca mów wszystko e, w pracy. Może też dobrze byłoby pewne rzeczy zachować dla siebie. Jeśli masz dobre pomysły, to może nie ma sensu od razu dzielić się mm, tymi pomysłami ze wszystkimi, bo może być taka sytuacja, że ktoś e, podpisze się swoim nazwiskiem pod twoim e, projektem, pod twoim pomysłem. No to nie będzie ani miłe, ani, ani fajne, prawda? Więc jeśli już się chwalić, no to sukcesami, no to osiągnięciami, e, czymś, co się e, zdobyło, czymś, co się e, już zrobiło, tak? Ale jakby tutaj jest ta sytuacja zakończona. Natomiast takimi pomysłami raczej bym się nie dzielił. Poza, poza tym też karty tutaj trochę ostrzegają, żebyś też w najbliższym czasie nie rozmawiał, nie rozmawiała o swoim życiu prywatnym w stosunku do co niektórych ludzi, którzy, który, których masz w pracy. Bo mogą być takie później sytuacje, że powiesz coś w tajemnicy, no a przy kapłance no takie tajemnice raczej nie zostaną zachowane, tym bardziej, że dalej karty również o tym pokazują, że to może iść dalej w świat. Natomiast jeśli chodzi o Twoją energię, o Twoją siłę, tak, Tarot pokazał Ciebie między innymi w karcie siły, dlatego powiedziałem, że nawet jeśli na samym początku coś będzie wydawało się takie trudne, albo ktoś tam coś będzie e, gadał, to tylko i wyłącznie będzie to takie chwilowe, takie przejściowe. Karta Słońca jest jedną z najlepszych kart w całej talii kart Tarota, dlatego y, uważam, że bez względu na to, w jakiej się sytuacji zawodowej znajdziesz, no to to będzie bardzo chwilowe, bardzo takie y, tymczasowe. Nie będzie Ci groziło y, nic takiego szczególnego. Y, karty też mówią o tym, że jeśli jesteś osobą, która w tym momencie jest w związku, to tutaj są bardzo ważne sprawy dla Ciebie, mianowicie karty mówią o tym, że Twój związek będzie przechodził jakąś transformację, że y, tu trzeba postawić wszystko trochę na nowych, na nowych filarach, na nowych fundamentach, że zasady, które działały, obowiązywały kiedyś, one nie do końca mają przełożenie na tu i teraz. No i generalnie karty mówią o tym, że dobrze byłoby właśnie zastanowić się nad jakimś takim nowym kierunkiem, czy obrać po prostu w życiu nowy, nowy kierunek. Jeśli z kolei poszukujesz miłości, to karty mówią o tym, żebyś był bardzo, bardzo ostrożny w najbliższym czasie, zwłaszcza w kontaktach z ludźmi z internetu, bo tutaj jakieś takie są karty, które mówią o tym, że mogą się do ciebie odzywać ludzie, którzy mieszkają bardzo daleko od ciebie, ludzie, którzy mają bardzo wiele do ukrycia, albo też ludzie, którym e, zapomni się, że mają przy sobie e, mężów czy żony na przykład, prawda? Więc e, bądź po prostu bardzo ostrożny i nie ufaj od razu. Generalnie zaufanie to jest taki dar, który się wręcza osobie, którą się zna, którą, no, z którą się przeżyło jak, jakiś, e, jakąś część swojego życia. E, czym innym jest bycie miłym, tak, ale zaufanie jest to coś bardzo, bardzo wyjątkowego, szczególnego i zaufaniem nie obdarzamy każdego i zaufaniem nie obdarzamy na samym początku, bo później, jeśli będziesz tak od razu taką osobą ufną, no to później mogą być niestety, ale takie zranienia, prawda, że zaufałem, zaufałam, no i później ktoś wykorzystał, no i jeszcze ciebie na, na, nazwie osobą naiwną, więc jakby nie ma to większego sensu, po prostu bądź fajny, miły, otwarty, otwarta, ale mm, zaufanie to jeszcze raz, raz to powtórzę, jest, to jest coś bardzo, bardzo wyjątkowego i szczególnego. Bardzo pięknie dziękuję za ten układ, a jeśli wybrałeś, jeśli wybrałaś tę drugą talię kart, to również w tym momencie dla Ciebie robię takie czytanie. Na co warto zwrócić uwagę w najbliższym czasie? Karty dla Ciebie.
A więc tak, przede wszystkim już od razu karty pokazują, że no tutaj będą jakieś bardzo fajne sytuacje związane z jakimiś wyjazdami albo z ludźmi, którzy mieszkają e, daleko od ciebie. Dużo energii wyjazdowej się w kartach pokazało, ponieważ w koronie układu stanęła mi karta świata. No i to jest taka karta, która mówi o tym, że mogą być wycieczki, że mogą być plany wyjazdowe, może już coś się urodziło w twojej głowie. E, Wiesz, to mogą być dalekie, to mogą być bliskie, to wszystko zależy od twojego czasu, od, od zasobności e, twojego portfela, a to jest bardzo ogólne czytanie, e, więc nie mogę doprecyzować, czy to jest blisko, czy to jest daleko, to już trzeba będzie bardzo indywidualnie, ale bądź przygotowany, bądź przygotowana na to, że jakaś taka fajna, świeża energia, energia właśnie wyjazdu e, ciebie czeka. No i oprócz właśnie tej wcześniej wspomnianej karty e, świata pojawiła się też karta Rydwan, a tarotowy Rydwan również odnosi się do perspektywy, do wyruszania, do drogi, no i właśnie do, do tych wyjazdów. Ale to jeszcze nie wszystko, ponieważ kolejna karta również jest kartą wyjazdową i jest to karta trójki buław. No i te właśnie karty bardzo mocno mówią o tym, że dla Ciebie taki czas yy, bardziej na zabawę, dla Ciebie będzie ten najbliższy czas yy, związany z yy, może ze spotkaniem się z kimś, kto mieszka daleko od Ciebie. Bądź otwarty na szereg przeróżnych kontaktów, kontaktów towarzyskich. Generalnie karty bardzo mocno mówią o tym, że w momencie, kiedy się bardziej otworzysz właśnie na ludzi, na spotkania, no to naprawdę będziesz mógł spotykać, będziesz mogła spotykać bardzo fajne, bardzo wartościowe osoby w swoim życiu, które dużo będą zmieniały w twoim życiu. Ale to, co jest y, ważne dla ciebie, to jest również to, że byś pamiętał, żebyś pamiętała o tym, że strach ma wielkie oczy. Dziewięć mieczy. Uwaga, uwaga na, na jakieś takie stany przygnębienia. Słuchajcie, no mamy jesień już za oknem, więc no co niektórzy, oczywiście nie wszyscy, ale co niektórzy będą e, mogli się skarżyć, że nieładna pogoda, że <laughs> depresja w powietrzu, że szybko ciemno, że mało czasu i tak dalej, i tak dalej. Więc generalnie pamiętaj o tym, żeby też jakby tak zmiękczyć tak trochę tę energię właśnie dziewiątki mieczy, czyli właśnie tego takiego e, zapadania się w sobie, e, w siebie, zapadania się w myśli. No i uwaga właśnie na y, jakieś takie myślokształty, które są negatywne, uwaga na jakieś takie czarnowictwo, bo to naprawdę nie sprzyja rozwojowi. To jakby sprzyja tylko i wyłącznie temu, żeby się zamykać w sobie i cofać do tyłu, a życie się, życie, czas to nie biegnie do tyłu, tylko zawsze to biegnie do przodu. Pamiętaj, żebyś się nie zatrzymywał, żebyś się nie zatrzymywała na jednym etapie, bo jakby tutaj bardzo silnie karty mówią o tym, że naprawdę jeśli postawisz na siebie i zainwestujesz w siebie, no to to jest taka To jest taka strzała, takie bach, idę do przodu. No i to jest takie bardzo silne Silne, bardzo mocne działanie. Piękny układ, piękne czytanie, naprawdę. Tutaj się będzie bardzo, bardzo dużo działo. Otwórz się na środowisko, otwórz się na jakieś takie więzy towarzyskie, bo tu mogą być zaproszenia, tu może być celebrowanie, tu może być świętowanie, tu może być zabawa, tu mogą być naprawdę przemiłe, przemiłe sytuacje, ale warto jest się na to otworzyć. Generalnie karty też mówią o tym, że dosyć mocno ruszą Twoje finanse do przodu. Silnie, mocno, ponieważ tutaj przy karcie Królowej Pentakli, przy karcie Królowej Denarów pojawiła się właśnie i trójka buław, no i właśnie wcześniej wspomniana karta świata, więc tutaj naprawdę możesz pomnażać swoje zasoby finansowe. Tutaj pieniądze, sytuacja finansowa, ona na szczęście będzie dla Ciebie dobrze się układała. Masz naprawdę bardzo szczęśliwy czas pod względem finansowym. Oczywiście szczęściu <laughs> zawsze należy dopomóc, nigdy nie należy czekać na to, żeby coś się samo zrobiło, żeby się samo poprawiło, no bo samo się nie zrobi. Nie ma też co oczekiwać, żeby ktoś zmienił coś za ciebie, no bo wtedy to, no, to traci sens, prawda? A sens jest wtedy, kiedy ty się postarasz, kiedy ty zdobędziesz, kiedy no jakby no, cała ta droga będzie jakby tylko i wyłącznie twoja i będzie należała tylko i wyłącznie do ciebie, a w najbliższym czasie jak najbardziej karty to pokazują, wskazują. Moi kochani, bardzo, bardzo pięknie dziękuję za wspólnie spędzony czas. Ogromnie było mi miło z wami się dzisiaj spotkać, zobaczyć. Dziękuję wam za lajki, za serducha. W komentarzu napisz dwa zdania od siebie. Co sądzisz, co uważasz na temat tego czytania? Czy pasuje, czy rezonuje, czy jest trafne, jak to jest w Twoim przypadku. No już w tym momencie zapraszam Ciebie do komentowania. Za dziś pięknie dziękuję i widzimy się już jutro w kolejnym tarotowym czytaniu. Dzisiaj życzę Ci pięknego, miłego dnia. No i mam nadzieję, do zobaczenia już jutro. Pa, pa!